Kolekcjonerzy, pasjonaci, hobbyści, regionaliści, łączy ich miłość do przedmiotów starych i nowych, zwyczajnych i nietypowych, a także ogromna wiedza o tym, co gromadzą. Raz do roku w Lesznie organizowany jest Dzień Kolekcjonera, gdzie zbieracze i pasjonaci mogą nie tylko wystawić swoje kolekcje, ale też porozmawiać z innymi kolekcjonerami, a także ludźmi przychodzącymi podziwiać ich zbiory. Organizatorzy, Towarzystwo Przyjaciół Muzeum Okręgowego, starają się, by kolekcje się nie powtarzały, muszą być także choć trochę nietypowe, bo numizmatycy czy filateliści mają swoje wystawy, trudniej jednak zaprezentować światu kolekcję telefonów komórkowych, a kolekcjonować można wszystko. Ważne są pasja, dociekliwość i miłość do swoich zbiorów. Od pewnego czasu Dzień Kolekcjonera gości w murach Miejskiej Biblioteki Publicznej ze względu na ograniczone możliwości lokalowe Muzeum Okręgowego w Lesznie.